Jeszcze zanim zaczniemy, chcę cię tylko zaprosić na mojego nowego Discorda, na którym jest już blisko dwieście osób, a na dwieście osób robimy właśnie duży event na serwerze, na którym no musisz być, no mordo, jak cię nie będzie, to będziesz żałował. To tyle. W poprzednim filmie, czyli tym shorcie z wczoraj, mówiłem trochę o powrocie Stuu, a dzisiaj chciałbym to trochę rozwinąć i powiedzieć parę takich moich teorii na jego powrót, jak to może wyglądać i tak dalej, więc jeśli jesteś nowy na kanale, to zostaw oczywiście suba z dzwonem, żeby być bardziej na bieżąco i zostaw oczywiście łapkę w górę, żeby pchnąć ten film dalej. No więc wypada powiedzieć tu o tym, że Stuu jest w posiadaniu jedenastu kanałów, czy dziesięciu, dokładnie nie pamiętam. Wiecie, ten jego Stuu Gry, Stuu Plus, Stuu Charytatywnie i tak dalej, to wszystko, co kiedyś było lata temu tworzone. I dziwne jest to, że akurat na Stuu Gry pojawił się film, dokładnie właśnie ten reupload z kiedyś, a na samym kanale, na głównej tego kanału w polecanych jest kanał Czujnik. E, tfu, kurwa, Czajnik. Może akurat ten kanał spośród tych jedenastu dla Stuu był najmniej wartościowy i mógł go odsprzedać komuś, na przykład właśnie temu Czujnik... Pff, kurwa, czajnikowi. Co jest mało prawdopodobne, bo wątpię, żeby Stuu kiedykolwiek był chętny, żeby sprzedać coś swojego, tym bardziej kanał, bo YouTube'a traktuje bardzo poważnie i no wątpię, żeby tak było. Ale kolejnym dziwnym faktem jest to, że banner i awatar jest podobny do kanału Czajnika. Jest zrobiony po prostu w tym samym stylu, a w awatarze na kanale Stuu Gry jest taki ktoś jak Ostry. I taki mały fakcik, on był właśnie kierownikiem produkcji w Teamie X przez dwa miesiące, więc co nieco miał styczność ze Stuu i moja teoria jest taka, że mógł mu odsprzedać ten kanał lub po prostu jest to taki jakiś chwilowa zmiana po to, żeby zrobić jakiś szum dookoła tego kanału, bo niedługo może coś tam się pojawić, jeszcze tego właśnie nie wiemy. Dziwne jest też to, że spośród tylu filmów akurat ten reuploadowany był film z Halloween i moja teoria jest taka, że na przykład Stuu może wrócić w Halloween, w dzień Halloween, co kurde byłoby <laughs> trochę takie dziwne, ale jest to poniekąd możliwe, chociaż nie wiem. No bo jakoś totalnie nie mogę rozkminić tego faktu, że akurat spośród tylu filmów został wybrany film z Halloween. Może po prostu ktoś losowo taki wybrał, ale no wątpię, że tak akurat totalnym przypadkiem zostało to wybrane. Te wszystkie ruchy, że na awatarze jest właśnie ten ostry, że w polecanych jest kanał Czujnik, może oznaczać jakąś, jakąś współpracę właśnie ze Stuu, że w przyszłości będzie jakiś ich projekt w trójkę, a to mógł być właśnie taki smaczek rzucony w naszą stronę przez nich, lub może gdyby Stuu wrócił na YouTube'a, a później do Teamu X, to mógłby dodać nowego członka do niego, czyli właśnie byłby nim ten Czajnik. Bo jakby nie patrzeć, bez powodów polecanych kanału Stuu Gry by nie był, przynajmniej moim zdaniem, więc może być on w przyszłości nowym członkiem Teamu X, kto wie, bo według mnie nic nie stało się tutaj przypadkowo, ani w żaden sposób losowo. I też fakt, że w awatarze jest kierownik produkcji, dawny, ale jednak, może coś oznaczać. A może to wszystko to jeden wielki przypadek, a ja tu rozkminiam sto scenariuszy, kto wie. Ale dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie i czy według was jest to jakiś przypadek, czy raczej zwiastun czegoś większego. To by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, bo bardzo mi to pomoże w rozwoju tego kanału. A jeśli oglądałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu czajnik, a na pewno przypnę ci serduszko, bo czytam każdy komentarz. Więc bardzo dziękuję, że oglądaliście, mam nadzieję, że do końca. Widzimy się w kolejnym filmie już jutro o dziewiętnastej, bo pamiętajcie, że są tutaj filmy codziennie o godzinie dziewiętnastej, <laughs> przynajmniej do jakiegoś czasu. I to tyle. Dzięki. Do zobaczenia w następnych filmach.